Ołtarz rodzinny, dzień trzydziesty siódmy, szóstego lutego. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że budujecie grobowce prorokom i zdobicie nagrobki sprawiedliwych i mówicie: gdybyśmy żyli za dni ojców naszych, nie bylibyśmy ich wspólnikami w przelaniu krwi proroków. A tak wystawiacie sobie świadectwo, że jesteście synami tych, którzy mordowali proroków. Ewangelia Mateusza dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć do trzydzieści jeden. Nigdy w całej historii świata Kościół nie wydał na świat proroka. Przeszukajcie Stary Testament, Nowy Testament albo w naszym czasie Kościół w ostatecznych dniach. Pokażcie mi, czy jakiś prorok powstał kiedykolwiek z Kościoła w tym ostatecznym czasie? Pokażcie mi jednego, który z niego wyszedł. I pokażcie mi choć jeden raz, gdy prorok, prawdziwy sługa Boży, nie był prześladowany przez kościelny system tego świata. Rozmyślajcie o tym. Jeremiasz, Izajasz i przez cały Stary Testament oni byli potępiani. Jezus powiedział: wy przyozdabiacie groby proroków i bielicie je, a wy sami włożyliście ich tam, to się zgadza. Kościół to kontynuuje. Popatrzcie na świętego Patryka. Wy, katolicy, rościcie sobie do niego prawo. On nie jest więcej katolikiem niż ja jestem, to się zgadza. Lecz wy rościcie sobie prawo do niego. Popatrzcie na Franciszka z Asyżu. Twierdzicie, że należał do was. On nie był więcej katolikiem niż ja nim jestem. Popatrzcie na Joannę z Arku. Spaliliście ją na stosie jako czarownicę, ponieważ ona miewała wizję i była duchową. Spalili ją na stosie, choć krzyczała o miłosierdzie, ale spalili ją na stosie. Po około stu latach stwierdzili, że była prorokinią. Ona była służebnicą Bożą. O, oczywiście. Potem zrobiliście wielkie odpokutowanie. Wykopaliście kości tych księży i wrzuciliście je do rzeki. Przyozdabiacie groby proroków, a to wy włożyliście ich do nich. To się zgadza. Kościelny system nigdy nie wydał na świat męża Bożego. Nie było tak, ani dzisiaj nie jest, ani nie będzie. Zorganizowana religia nie była nigdy Bożym zamiarem. Najstarszym zorganizowanym kościołem na świecie jest katolicki kościół. Luter był drugi. Potem przyszedł Zwingli, po Zwinglim przyszedł Kalwin, po Kalwinie kościół anglikański. Anglosasi podnieśli się, potem anglikański kościół, król Henryk ósmy, gdy protestował i tak dalej. I ciągle dalej do metodystów Wesleya, Nazarejczyków, pielgrzymów świątobliwości i ciągle dalej. Ostatnimi są zielonoświątkowcy, wszyscy zorganizowani.
Biblia jasno naucza, że katolicki Kościół jest kobietą złej sławy, a protestanckie kościoły i ich organizacje są jej córkami. Objawienie, siedemnasty rozdział. To się dokładnie zgadza. Nie chodzi teraz o tych ludzi. We wszystkich tych kościołach są dobrzy ludzie, poświęceni, zbawieni ludzie. Lecz Bóg nie woła swoich ludzi przez organizacje. On woła ich jako jednostki. Bóg zajmuje się jednostkami, czy jesteś metodystą, baptystą, protestantem czy katolikiem, względnie kimkolwiek jesteś. Bóg przed założeniem świata znał ciebie i predestynował cię do żywota wiecznego. Inaczej byłeś przeznaczony na wieczną zgubę. Czytaj dzisiaj Pierwsza Mojżeszowa trzydzieści pięć, Pierwsza Kronik dwadzieścia dziewięć, Izajasz dwadzieścia osiem od czternastego, Mateusz dwadzieścia trzy od dwudziestego trzeciego.